Witajcie, dawno nie było nic od Marvo, więc dzisiaj będzie taka skromna prezentacja podkładki Marvo MG010. Podkładka miękka, duża na całe biurko, z fajnym logo Skorpiona i z LEDami po bokach. Tak więc no, niezły bajer dla fanów LEDów. Oczywiście tutaj takim żartobliwym wstępem chciałem zaprosić Was do obejrzenia tego filmu. Zaczynamy! No i dzisiaj bardzo ciekawa podkładka od Marvo, podkładka miękka z LEDami. Zobaczcie sobie, takiej właśnie wielkości jest to model MG010 z RGB, nadająca się tak do sensorów optycznych, jak i do myszek laserowych. I jej wymiary to 800 na 305 to jest wielkość i 3 mm to jest jej grubość. Mamy 2 metry przewodów w oplocie oraz taki panel sterowania. Tutaj znajduje się to ze strony lewej podkładki i mamy opisane kontrolki. O, zobaczcie, teraz widać lepiej, że są tutaj fajne LEDy. No i sobie możemy zmieniać na pojedyncze kolory. Oczywiście obejmuje to calutką podkładkę dookoła. Jakbyście nie wierzyli, jest fiolet, jest jasny niebieski, czy takie kolory, jak to mamy na ogół chociażby w obudowach, wentylatorach. No i mamy tryby RGB, gdzie tak fajnie te kolory się tutaj nam na powierzchni tej podkładki przeplatają. Jeśli mamy ciemno w pokoju, to dość intensywnie te LEDy widać, całkiem fajnie to wygląda. Kolejny efekt jest takie całościowe przenikanie kolorów po kolei. Tak więc tych efektów jest kilka. Kolejny efekt to jest coś takiego, taka przemiana. Teraz mamy następny efekt z takim pobłyskiwaniem, to też wygląda fajnie. No i ostatnie kliknięcie wyłącza tą podkładkę. I mamy teraz powolne oddychanie z przemianą kolorów, oddychanie dwukolorowe. No i wróciliśmy do pojedynczych kolorów. Więc jak widzicie, jest tego sporo. Przytrzymanie dłużej wyłącza nam od razu te diody i ponownie możemy włączyć kliknięciem. Przewód od tego sterownika jest odłączany i jest mięciutki oplocik. Kabel jest bardzo przyjemny. I tutaj do testu wykorzystuję też myszkę Marvo. Jest to G980, bardzo ciekawa myszka. I zobaczcie, powierzchnia tej podkładki jest naprawdę gładka. Myszki tutaj przemieszczają się bardzo lekko, ta myszka akurat jest bardzo ciężka, więc jej jest troszeczkę trudniej. Natomiast chociażby myszka od Genesisa, zobaczcie, przemieszcza się tutaj naprawdę dużym ślizgiem, czyli lżejsze myszki, takie 100-120 gramowe, tutaj po prostu po tej powierzchni pływają, jest naprawdę gładziutko. W lewym górnym rogu logo Marvo, natomiast w prawym dolnym logo Skorpion. Od spodu podkładka oczywiście ma gumę dobrej gęstości, dobrej jakości.
Blatu trzyma się naprawdę dobrze. Natomiast żeby się solidnie wyprostowała, to po prostu trzeba położyć jakąś klawiaturę czy coś na dłuższy czas i wtedy jest ok. Tutaj <laughs> niestety nie do końca mi się rozprostowała, ale jakość powierzchni jest naprawdę świetna. No i zobaczymy jeszcze, jak z właściwościami wodoodpornościowymi, czy coś takiego tutaj występuje. Powiem Wam, że wygląda to na razie dość ciekawie. Większość wody, jak widzicie, zostaje na powierzchni. Spróbuję ją teraz zebrać i zobaczymy, czy podkładka pod spodem będzie nasiąknięta, wilgotna, czy raczej większość tej wody uda się zebrać. Jakbyście czyścili podkładkę, to używajcie takich ściereczek, a nie ręczników papierowych. Jak zaczniecie trzeć, zostanie Wam pełno paprochów. A jak czyścić podkładkę pod myszkę, no to macie osobny poradnik w zakładce z podkładkami pod myszkę. Powiem Wam, że jest delikatnie wilgotna, natomiast nie czuję, żeby coś wsiąknęło w głąb podkładki, więc tutaj można uznać, że jest taka powierzchniowa wodoodporność 100%. Jak szybko zareagujecie, to podkładka potrzebuje dosłownie paru minut, żeby doschnąć i będzie jak nowa. Tak więc całkiem fajna podkładka. Podobają Wam się takie podświetlane właśnie tutaj pasujące do myszki podkładki.
No dobrze, czas na kilka zdań podsumowania. Jeśli chodzi o stronę jakościową, to do tego produktu po prostu nie mogę się przyczepić, ponieważ jest to podkładka, która jest duża, ma LEDy, które są dość jasne, ma kilka, kilkanaście nawet trybów pracy tych LEDów. Do tego mamy bardzo gładką, dobrej jakości powierzchnię, no i fajne logo, które przy okazji nie zaburza jakość pracy myszki i podkładka posiada dość pokaźną wodoodporność, czyli łatwo z niej zebrać jakąś wodę czy płyny, jeśli by się nam coś wylało. Ogólnie udany, ciekawy produkt. Jeśli ten film Wam się spodobał, przydał, możecie zostawić łapkę w górę, jeśli chcecie, ale będę bardzo wdzięczny za kliknięcie przycisku subskrybuj. Nic to Was nie kosztuje, a dla mnie to znaczy naprawdę wiele, tak więc dzięki z góry. Widzimy się w kolejnych filmach. Pozdrawiam Was, cześć!